O dzieciach teraz y, będziemy rozmawiać, a konkretnie o tym, ile kosztują dzieci. I tutaj już duże pieniądze będą wchodziły w grę.
To prawda.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka T V N kropka P L.
Z nami pani Agata Kołodziej, publicystka i dziennikarka ekonomiczna bizblog kropka p l i pani Maria Wolna-Pasek, blogerka parentingo-, parentingowa, mama trojga dzieci.
Dzień dobry.
E, witamy serdecznie. No i jest tak, że są wyliczenia i jest praktyka. I wyliczenia są takie, że najdrożej kosztuje pierwsze dziecko, a potem te koszty są mniejsze, bo już na przykład dziecko może chodzić w ubrankach, które nosiły brat albo siostra, bo już wiemy, jak podchodzić do dziecka i na przykład nie tak często jeździmy z nim do lekarza, albo jest jeszcze tysiąc innych powodów. I tak jest rzeczywiście, że pierwsze dziecko kosztuje najwięcej, a potem to już jest łatwiej?
Tak to wygląda statystycznie. E, dokładnie rzecz biorąc, e, liczy to co roku, właściwie od dwa tysiące ósmego roku Centrum imienia Adama Smitha i w tym roku wyszło im, że drugie dziecko to jest tylko osiemdziesiąt trzy procent tego, co kosztuje pierwsze, a trzecie to jest koszt siedemdziesiąt procent tego, co kosztuje pierwsze dziecko, więc tak opłaca się rzeczywiście korzystać z tego, tak mądrzy ekonomiści nazwaliby to efektu synergii.
A pieniądze są ogromne. Widzą Państwo, wychowanie jednego dziecka, tego pierwszego, kosztuje około trzysta sześćdziesiąt tysięcy. To jest do osiemnastego roku życia, tak?
Tak, to jest, to jest koszt przez osiemnaście lat.
Miesięczny koszt około tysiąc sześćset sześćdziesiąt złotych, taniej w miasteczkach i na wsiach o około piętnaście procent. No i tak, drugie dziecko osiemdziesiąt trzy procent tego, co pierwsze, trzecie dziecko siedemdziesiąt procent tego, co pierwsze. No i teraz idziemy od teorii <laughs> tak, do praktyki.
Teoretycznie, teoretycznie tak to wygląda.
Pani Mario, jak to jest?
Zupełnie inaczej. Totalnie inaczej. Ja się z tym wszystkim nie zgadzam. Tutaj te wyliczenia, które mieliśmy, to może to jest właśnie taka teoria. Ja mam wyliczenia naszej rodziny z zeszłego roku, ostatnie dwanaście miesięcy. I to jest dwieście tysięcy rocznie, to co musimy wydać na takie podstawowe rzeczy, żeby utrzymać się rodzinie. To jest takie bardzo budżetowe wyliczenie, ponieważ
Przepraszam, przepraszam, dwieście tysięcy na trójkę dzieci czy na całą rodzinę?
na całą rodzinę. Dwie osoby dorosłe i trójka dzieci. Ale tak jak mówię, to jest takie bardzo budżetowe wyliczenie, ponieważ tutaj nie ma dodanych żadnych wakacji zagranicznych, nie ma dodanych żadnych takich weekendowych tripów w Europie, nie ma dodanych takich różnych rzeczy, które normalnie inni ludzie gdzieś tam mają. To jest nasze ekonomiczne życie. Taniej jeszcze mogłoby być wtedy, kiedy byśmy mieli własne kury i własny ogródek. Nie mamy własnego ogródka, robimy normalne zakupy, ale to rzeczywiście wychodzi trzy i pół tysiąca Miesięcznie na jedną osobę, niezależnie czy to jest osoba dorosła, czy to jest dziecko.
A jak ma się to, że to drugie dziecko jest mniej kosztowne, w sensie, że najwięcej wydaje się na pierwsze dziecko, na drugie mniej niż na pierwsze, a na trzecie jeszcze mniej?
Moim zdaniem to też nie jest do końca prawda, ponieważ jeżeli ma się y, wszystkie dzieci jednej płci, to może jest to gdzieś tam potwierdzenie.
Mhm.
Y, moja najstarsza córka ma trzynaście lat, y, młodsza córka ma dziewięć lat, a syn ma siedem lat. Więc y, o ile jeszcze dziewczyny gdzieś tam się wymieniają ubraniami, o tyle już dla syna musimy wszystko od początku do końca kupić nowe. Potem dodatkowo też taka atrakcja pod tytułem zakupy starszej córki. No to jeżeli starsza córka idzie na zakupy, no to wiadomo, że młodsze rodzeństwo też chce. I to jest moim zdaniem tak, że to młodsze rodzeństwo bardzo mocno podpatruje starszą siostrę i jeżeli Gabi może, no to dlaczego oni nie mogą?
Czyli statystyki statystykami, a praktyka okazuje się zupełnie inna. To ja wrócę do pani Agaty i zapytam, skąd się biorą takie wyliczenia i w jaki sposób je się przeprowadza?
Ta metodologia jest dość skomplikowana, ona rzeczywiście bazuje na danych statystycznych, z, których, z którymi, jak wiadomo, jest tak, że macie Państwo psa albo kota, tak?
Tak.
Więc jakby liczymy sobie średnią liczbę nóg u, u, w gospodarstwie domowym. Jakby dlatego rzeczywiście ta praktyka y, zwykle jednak jakoś odbiega. No, nikt z nas nie jest takim modelowym statystycznym człowiekiem. Ale te wyliczenia i ta metodologia Centrum imienia Adama Smitha ym, pokazuje, że te, te koszty, które oni liczą, te prawie trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych, na to ym, składa się prawie w dziewięćdziesięciu procentach przede wszystkim koszty mieszkania, y, wyżywienia, transportu y, i y, tak, ym, chociaż to, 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 to nie jest naj, najważniejsza składowa, ale również edukacja
Ubrania?
No właśnie.
i zdrowie. I to są super ważne rzeczy, dlatego że um, samo centrum właśnie w swoim raporcie zaznacza, że my zbliżamy się trochę do Korei Południowej, gdzie już osiemdziesiąt procent dzieci korzysta z y, dodatkowego y, tutoringu, z, z dodatkowej edukacji. I my to chyba też zauważamy, nie wiem jak pani, ale że, że te korepetycje u dzieci są coraz częstsze, trochę dlatego, że my w zamian za to, że dajemy sobie, że rząd daje Polakom już od wielu lat osiemset plus wypłaca, to jednocześnie mniej inwestuje w usługi publiczne. I ta jakość opieki zdrowotnej, jakość systemu edukacji jest coraz niższa i rodzice wtedy z własnej kieszeni e, e, muszą e, dokładać do tego, żeby trochę tę lukę usług publicznych samemu uzupełniać z własnego
Pani...
No tak, ale też są zajęcia dodatkowe dla dzieci, prawda?
budżetu.
To nie mówimy tylko o korepetycjach, ale o tym, że przedszkole jest od godziny takiej do powiedzmy piętnastej, szesnastej, a rodzice bardzo często pracują dłużej, w związku z czym staramy się dzieciom zapełnić ten czas dodatkowymi zajęciami, które też kosztują.
To prawda, u nas było tak, że cała nasza trójka chodziła do prywatnego przedszkola.
Więc to akurat był koszt dodatkowo sześćset złotych miesięcznie. Mhm. Teraz Kornel poszedł do pierwszej klasy, także to sześćset złotych miesięcznie będzie już w budżecie domowym. Ale rzeczywiście tak, mamy po południu basen dla całej trójki, mamy zajęcia taneczne, mamy karate. Teraz jeszcze chcemy się zapisać na szachy. Szachy co prawda są bezpłatne, więc też korzystamy właśnie z takich też możliwości budżetowych, ale rzeczywiście jest tak, że zajęcia dodatkowe dla całej trójki miesięcznie wychodzą trzy tysiące. I to są właśnie tylko i wyłącznie zajęcia dodatkowe. Ja się cieszę, że moje dzieci nie mają takiej możliwości, żeby chodzić do szkoły prywatnej, bo mieszkamy akurat w takim obszarze miejsko-wiejskim, nie ma szkoły prywatnej, ale moje przyjaciółki w większym mieście za jedno dziecko w szkole prywatnej z wyżywieniem, z opieką od godziny ósmej do siedemnastej płacą za jedno dziecko tysiąc osiemset złotych.
O, tak, miasto, miasto, małe miasteczko, duże miasto, to, to są zupełnie różne realia. Pani Maria Wolna-Pasek i pani Agata Kołodziej, dziękujemy bardzo. Pani Agato, tak na koniec, skoro pani dzieci mają trzynaście, dziewięć i siedem, no to dla pani przygoda dopiero się zaczyna.
Tak? <laughs> I koszty też.
O.
I koszty też.
Cześć, tu Dorota i
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.